Cześć wszystkim. Znajdujemy się w Makati, w Manili ponownie. Zaraz wam opowiem, co się działo w ostatnim czasie. Właściwie powinniście wiedzieć, co się działo w ostatnim czasie, bo w poprzednim vlogu byliśmy na ryżowych tarasach. <clears throat> Zakończyłem go nie wiedząc, czy drugiego dnia będzie co pokazywać i rzeczywiście było, ale postanowiłem, nie będę już jakby przedłużał, kręcił tych tarasów w kółko, zwłaszcza że jakichś większych przygód nie mieliśmy. A w ogóle powiem wam, gdzie jestem i będę chodził i pokazywał. To jest targ, który się odbywa tylko w soboty. Można tu kupić jedzenie z różnych kuchni świata i takie lokalne produkty. Zresztą będę chodził i wam pokazywał. Na przykład tu można kawę. Rafał szukał kawy. Rafał poszedł z naszą hostką, Fej się nazywa, i my u niej couch surfujemy, czyli śpimy na kanapie u niej. Postanowiliśmy w ten sposób jakby załatwić nocleg w Manili, bo jest tu jakby te osoby, które przyjmują turystów do swoich mieszkań. Nie wiem, jeśli nie wiecie, o co chodzi, to ogólnie chodzi o to, że jest taka strona Couchsurfing i ludzie jeżdżą po świecie i odwiedzają inne osoby, u nich śpią, później te inne osoby też jeżdżą i śpią. Jako że Rafał, mieszkając w Krakowie, dużo się tym zajmował, to ma dużo pozytywnych opinii i nie było problemu, żeby znaleźć kogoś, kto nas by przyjął. Właściwie to chyba 10 zaproszeń mieliśmy. Wybraliśmy jedną hostkę taką, która akurat w bardzo dobrym miejscu ma mieszkanie, blisko metra, więc nie będzie problemu. <laughs> Nie będzie... Tam masz kawę. I to taką super. No. Więc nie będzie problemu, żeby się po mieście poruszać i ona nam teraz w weekend tutaj pokaże trochę, właśnie nam ten targ pokazała. A później będziemy, znaczy jesteśmy u niej do końca weekendu. Dzisiaj wieczorem jeszcze jest jakaś impreza taka, gdzie będzie więcej couchsurferów i chyba jeszcze jakieś właśnie osoby inne, inni turyści z nie wiem skąd dokładnie, poznamy ich dopiero. Coś tam się napijemy i pójdziemy na miasto. Jutro jeszcze u niej będziemy. Pojutrze ona niestety już idzie do pracy i nie będzie miała kompletnie czasu się nami zająć, więc przerzuci nas 10 minut dalej. Mieszka jej jakiś znajomy też z Couchsurfer, więc nas z chęcią powiedział, że nas przyjmie. A w Manili jesteśmy 4 dni. O, hamburgery, patrzcie, jak się smażą. Hamburgery. Wracając do tych tarasów, zresztą co ja siebie pokazuję, ja tu wam będę pokazywał, tu są jakieś pierożki. Bicho, bicho, piekarnia. Tu są roślinki, które rosną bez... Pamiętacie, te roślinki można w Polsce kupić, które rosną bez wody i bez doniczki w ogóle, i bez ziemi. To są właśnie te, one biorą wilgoć z powietrza.
No więc drugi dzień tam w tarasach spędziliśmy na tym trekkingu, tego już wam nie pokazywałem na filmie, chociaż mam nadzieję, że zdjęcia gdzieś tam dokleiłem. I było naprawdę fajnie. Następna Batad, ta wioska druga, była bardziej turystyczna, było pełno osób, na wodospad to w ogóle prawie kolejka była. Patrzcie, jakie wielkie owoce tu mają. To jest jackfruit czy coś takiego, Rafi mówi. Bardzo duże. Zerwaliśmy takie coś w dżungli, jak żeśmy szli, ale było niedobre jeszcze. Te na pewno są dobre. No i chodziliśmy tymi tarasami Batad, czekajcie, żebym nic nie pominął, bo się zastanawiam, co wam mam powiedzieć z tego. Bardzo dużo turystów, kolejka do wodospadu. Bardzo ładna wioska otoczona tarasami. Na tym moim poprzednim vlogu widzieliście to jakby taką dolinę tarasów, taki wąwóz, o, wąwóz tarasów. W Batad, w tej następnej wiosce było to inaczej, bo była cała wioska otoczona tymi tarasami i tak jak mówię, mam nadzieję, że wam to pokazałem. I później stamtąd to po prostu schody, schody i schody. Wczoraj myślałem, że umrę. Nóg już nie czułem. Obydwoje żeśmy mieli problemy. Rafi już nie wydalał z oddychaniem, ja nie wydalałem z chodzeniem. Ale jakoś nam się udało wyjść. Doszliśmy do drogi o godzinie chyba 15. Już do takiej drogi asfaltowej i myśleliśmy, że nas weźmie stamtąd jeepney, wiecie, taki jeepek. Ale niestety się okazało, że nas nie weźmie jeepek, bo one już nie jeżdżą o tej porze w stronę naszego miasta, do którego mieliśmy 16 km. Na szczęście o 20 dopiero mieliśmy autobus, więc bez stresu stwierdziliśmy, że tak czy siak. Czy oni tu mają te ślimaki, które wybierają z pól ryżowych? A nie, to są jakieś małe małże. Więc stwierdziliśmy... O, patrzcie, kiełbasa. Stwierdziliśmy, że w najgorszym wypadku pójdziemy pieszo, a nam ciągle ktoś mówi, no tam 200 metrów dalej możecie tricykla wziąć, wiecie, taki motorek z tą przyczepką. Poszliśmy te pół kilometra, bo oni chyba nie wiedzą, oni są jakiś pokręceni, ani czasu nie potrafią odmierzać, ani odległości. <laughs> Więc poszliśmy te chyba pół kilometra czy kilometr, oczywiście nic nie było. Szliśmy tak chyba z 4 kilometry przez godzinę, aż nagle udało nam się na stopa. Jeszcze wcześniej żeśmy jeepneya na stopa złapali, praktycznie nas podwiózł tylko pod górkę, tam nie wiem, może pół kilometra, zawsze coś. A później żeśmy na stopa znaleźli... Później żeśmy na stopa znaleźli tego. Złapaliśmy Europejczyka z Danii, Duńczyka, inspektora BHP, z tego co się okazało, który ze swoją dziewczyną czy żoną wypożyczyli samochód i jeździli, filipińską dziewczyną, jeździli po tym, jeździli sobie właśnie po tych górach. No i oni nas już na szczęście te ostatnie 10 kilometrów nas odwieźli do miasta. Gdyby nie to, to byśmy się mocno styrali, bo chodzenie po asfalcie nie jest wcale przyjemne. Jest dość męczące, szczególnie w górach, gdzie się trochę idzie pod górkę, trochę z górki.
Kiełbasy biała kiełbasa. Jeszcze tylko jajko i żurek można robić. O, a tutaj są grillowe rybki. Patrzcie, jakie dobre. Patrzcie, jakie dobre. O. No, trochę już zużyte, znaczy zużyte, podjedzone. Tu macie tego, kalmara, czy jak to się nazywa. Sobie siedzi, pokażę go z bliska. O. Na patyku. Dobre są, trochę gumowe, ale całkiem niezłe. Ciastka, wypieki. Ja tymczasem będę kończył, bo idziemy do muzeum podobno. Nowe muzeum zbudowane przy centrum handlowym Ayala. To jest firma Ayala Mall. Oni budują dużo centrów handlowych i zbudowali też muzeum przy jednym z nich. I mamy zamiar je zaraz zobaczyć. Tak więc trzymajcie się. Nie wiem, gdzie jest Rafał teraz. Aha, bo on poszedł tą kawę pić. To może gdzieś tu siedzi. No nic, ja ich idę szukać. Trzymajcie się i do zobaczenia w następnym filmie z Manili już.